Seks po ciąży. Co się zmienia? Wykład numer dwieście siedemnaście Uniwersytetu sklepu sexshop kropka com kropka p l, sklepu, który od ponad dwudziestu lat dostarcza Wam gadżety premium. dziesięć tysięcy produktów dostępnych do natychmiastowej wysyłki. Jak zmienia się ciało kobiety po ciąży? Czy seks po ciąży ulega zmianie? Czy można się kochać po ciąży? Kiedy znów iść na całość? Dowiesz się tego i więcej z dzisiejszego wykładu. Buzujące hormony, nieprzespane noce i nagle wasze życie erotyczne staje na głowie. Seks po ciąży to temat owiany mitami i obawami. Jedni straszą, że namiętność wyparuje na dobre, inni twierdzą, że może być nawet lepiej niż wcześniej. Jaka jest prawda? Co się tak naprawdę zmienia w sypialni świeżo upieczonych rodziców i czy wasze życie seksualne jest skazane na nudę? Przygotujcie się na szczery, ekspercki przewodnik po fizycznych, psychicznych i emocjonalnych aspektach seksu po porodzie. Będzie zaskakująco, czasem poważnie, ale zawsze życiowo. Twoje ciało po ciąży. Zaskakujące zmiany w sypialni. Po dziewięciu miesiącach ciąży oraz trudach porodu ciało kobiety potrzebuje czasu na regenerację. Nie da się ukryć, że ma to wpływ na życie seksualne. Zmęczona, obolała mama może nie od razu czuć się gotowa na igraszki w sypialni. W połogu, pierwsze sześć tygodni po porodzie, macica wraca do normy, goją się rany krocza, ustaje krwawienie, organizm dochodzi do siebie po ogromnym wysiłku. Wiele kobiet doświadcza wtedy spadku libido i fizycznego dyskomfortu. To normalne i nie oznacza, że tak już będzie na zawsze. Zmiany hormonalne po ciąży sprawiają, że ciało reaguje na seks inaczej niż przedtem. Niski poziom estrogenu, zwłaszcza u karmiących piersią, powoduje suchość i delikatność śluzówki intymnej. Nawet kilka miesięcy po porodzie suchość pochwy dokucza wielu młodym mamom. Organizm przejściowo przełącza się w tryb oszczędny, mniej nawilżenia i mniejsza wrażliwość na bodźce, by dać kobietę, kobiecie czas na dojście do siebie. Niestety oznacza to, że seks może wymagać więcej cierpliwości i lubrykantu, który nawiasem mówiąc dostaniecie w drogerii sklepu sexshop kropka com kropka p l.
Narządy rodne również przechodzą ewolucję. Pochwa po porodzie naturalnym jest rozciągnięta i potrzebuje czasu, by odzyskać swoją dawną elastyczność. Mięśnie dna miednicy bywają osłabione, co czasem skutkuje na przykład lekkim nietrzymaniem moczu przy kichnięciu lub podczas orgazmu. To jest <clears throat> to efekt ogromnego wysiłku przy wydawaniu dziecka na świat. Spokojnie, ćwiczenia Kegla potrafią zdziałać cuda, przywracają mięśniom siłę i poprawiają doznania seksualne. Zestawy do treningu mięśni Kegla znajdziecie na sklepie sexshop kropka com kropka p l w działu z kuleczkami. Jest tam około stu modeli e, kulek i część z nich są to zestawy z kulkami o różnej wadze. Warto pamiętać, <clears throat> że zmiany po ciąży dotyczą nie tylko mam rodzących naturalnie. Cesarskie cięcie to także poważna operacja i rana, która musi się zagoić, a hormony działają podobnie. Mama po cesarce może nie odczuwać bólu w pochwie, ale za to zmaga się z blizną na brzuchu i ograniczoną mobilnością przez pierwsze tygodnie. W obu przypadkach potrzebna jest wyrozumiałość, zarówno dla własnego ciała, jak i ze strony partnera. Krótko mówiąc, ciało po ciąży jest inne, bardziej wrażliwe i nieprzewidywalne. Przy odpowiednim podejściu i trosce z czasem znów stanie się źródłem przyjemności i ból zniknie. Kiedy znów iść na całość? Fakty o pierwszym seksie po porodzie. Kiedy po porodzie <clears throat> pojawia się pytanie, no dobrze, to kiedy znów możemy iść na całość? Odpowiedź brzmi, wtedy, gdy będziesz gotowa na to fizycznie i psychicznie. Lekarze zalecają wstrzymać się z współżyciem przynajmniej do końca połogu, sześć tygodni. To jest minimalny czas, by rany się zagoiły, obkurczyła się macica i zmniejszyło ryzyko infekcji. Jednak to nie wyścigi. Jeśli po sześciu do ośmiu tygodniach wciąż odczuwasz ból, lęk lub brak ochoty, nic nie stoi na przeszkodzie, by poczekać dłużej. Wiele par czeka dwa trzy miesiące lub dłużej, nim zdecyduje się na pierwszy seks. I to jest zupełnie normalne. Pierwszy seks po porodzie bywa stresujący i nieco niezgrabny. Ciało kobiety jest przecież w nowej sytuacji. Można, można poczuć się prawie jak dziewica ponownie. Obawa przed bólem jest naturalna, dlatego warto zadbać o atmosferę pełną czułości i spokoju.
Przyda się dużo cierpliwości i długa gra wstępna, aby partnerka była maksymalnie rozluźniona. Niewykluczone, że pierwsze podejście zakończy się na pocałunkach i pieszczotach. I to też jest w porządku. Jeśli pojawia się ból lub kobieta nagle traci ochotę, najlepiej przerwać i spróbować za jakiś czas. Tutaj nie ma miejsca na dumę czy presję, ważne, abyście obydwoje czuli się komfortowo. Warto pamiętać także o kwestiach bezpieczeństwa. Płodność potrafi wrócić bardzo szybko, nawet zanim pojawi się pierwsza miesiączka po porodzie. Jeśli nie planujecie od razu kolejnego dziecka, zabezpieczcie się. Karmienie piersią nie daje stuprocentowej ochrony przed ciążą. Lekarz lub położna na kontroli podpowie, jaka antykoncepcja będzie odpowiednia w waszej sytuacji. Świadomość, że unikniecie wpadki, pozwoli skupić wam się na przyjemności. Hormonalna huśtawka. Jak karmienie i hormony wpływają na libido? Hormony po porodzie potrafią mocno obniżyć libido. Szczególnie karmienie piersią utrzymuje niski poziom estrogenu, stąd suchość pochwy i mniejsza ochota na zbliżenia. Jest to zjawisko naturalne. Z czasem, zwłaszcza po zakończeniu karmienia, gospodarka hormonalna wróci do normy, a popęd seksualny znów się obudzi. Karmiąc piersią warto pamiętać, że hormon oksytocyna odpowiedzialny za wypływ mleka uwalnia się także podczas orgazmu. Niektóre mamy zauważają wtedy lekkie wyciekanie mleka z piersi. To całkowicie naturalne zjawisko, choć bywa na początku zaskakujące. Bolesna prawda. Dlaczego seks po porodzie może boleć i co z tym zrobić? Niestety pierwsze zbliżenia po ciąży mogą wiązać się z bólem i dyskomfortem. Przyczyn jest wiele. Niezaleczone rany krocza, blizna po nacięciu czy pęknięciu może być dotkliwa. Ogólne rozciągnięcie i obrzęk tkanek po porodzie, wspomniana już suchość pochwy oraz napięcie mięśni spowodowane stresem i lękiem. Na szczęście istnieją sposoby, aby poradzić sobie z tymi mankamentami i stopniowo odzyskać radość ze współżycia. Jak radzić sobie z bólem <clears throat> przy seksie po ciąży? Kilka praktycznych wskazówek. Nawilżenie to podstawa. Nawet jeśli wcześniej nie potrzebowaliście lubrykantu, teraz stanie się on waszym najlepszym przyjacielem. Używajcie dobrego żelu intymnego, najlepiej na bazie wody, bez drażniących dodatków. Odpowiednie nawilżenie zmniejszy tarcie, zapobiegnie bolesnym otarciom.
Więcej cierpliwości i gry wstępnej. Pośpiech jest złym doradcą. Poświęćcie dużo czasu na pocałunki, pieszczoty, masaż. Wszystko, co pomoże partnerce się rozluźnić. Im wyższy poziom podniecenia przed penetracją, tym bardziej naturalnie nawilżona i gotowa będzie pochwa. Wygodna pozycja. Na początek wybierajcie ułożenia, które dają kobiecie kontrolę nad tempem i głębokością penetracji. Wiele par poleca pozycję, w której to mama jest na górze. Może wtedy sama decydować, jak szybko i głęboko partner ją penetruje. Unikajcie pozycji wywierających nacisk na brzuch po cesarce lub mocno rozciągających krocze. Ćwiczenia i regeneracja. Regularne ćwiczenia mięśni Kegla poprawia ukrwienie i elastyczność pochwy. Zmniejszy to ból podczas stosunku. Jeśli ból nie ustępuje mimo upływu czasu, skonsultujcie się z ginekologiem, fizja- fizjoterapeutą uroginekologicznym. Czasem potrzebna jest dodatkowo pomoc, na przykład terapia blizny, estrogenowe globulki nawilżające. Pamiętaj, chwilowy ból nie oznacza, że tak będzie zawsze. Z każdym tygodniem ciało dochodzi do siebie, a dyskomfort będzie ustępować. Kluczowa jest szczerość z partnerem. Jeśli coś boli, powiedz o tym od razu. Wspólnie znajdziecie rozwiązanie, czy to zmieniając pozycję, używając mniej lubrykantu, więcej lubrykantu, czy po prostu robiąc przerwę. Wasze tempo po porodzie może być wolniejsze, ale to zupełnie w porządku i najważniejszy jest komfort i bliskość, a nie akrobatyczne popisy. Głowa pełna obaw. Psychiczne bariery w sypialni po ciąży. Czasem to nie ciało, a właśnie psychika staje się największą barierą po powrocie do udanego, powrocie do udanego, do udanego życia seksualnego. W głowie młodej mamy kłębi się mnóstwo obaw, które potrafią skutecznie ostudzić namiętność. Lęk przed bólem, przed ponowną ciążą, czy po prostu niepewność, czy na pewno jestem na to gotowa. Sprawiają, że kobieta podświadomie unika zbliżeń. Na to nakładają się kompleksy i zmiana w poczuciu własnej atrakcyjności. Ciąża i poród zostawiły po sobie ślady. Rozstępy, blizny, dodatkowe kilogramy, zmieniony kształt piersi czy brzucha. Wiele kobiet wstydzi się tych pamiątek i czuje się mniej kobieco. Trudno wtedy w pełni się odprężyć przy partnerze, nawet jeśli on zapewnia, że nadal jest piękna. Do tego dochodzi nowa życiowa rola – mama. <clears throat> Niektóre kobiety czują wewnętrzny konflikt między byciem matką a kochanką. Z jednej strony tęsknią za bliskością, z drugiej mają wyrzuty sumienia, że myślą o seksie. Czy to nie egoistyczne, skoro dziecko mnie potrzebuje? Tak myślą.
To mentalna blokada i ona potrafi skutecznie zablokować libido. Specjaliści wskazują wiele typowych barier psychicznych, na przykład poczucie bycia przetuloną, przemęczenie nadmiarem kontaktu z dzieckiem, czy nieprzepracowana trauma trudnego porodu. Jak widać, głowa potrafi płatać figle, nawet gdy ciało jest już gotowe, umysł może ciągle trzymać nogę na hamulcu. Emocje na roller, jak na rollercoasterze, bliskość kontra zmęczenie i stres. Pierwsze miesiące rodzicielstwa to emocjonalna karuzela. Z jednej strony czujecie niezwykłą bliskość, razem przeżywaliście cud narodzin, łączy was dziecko, ale z drugiej strony codzienny stres i przemęczenie mogą was oddalać. Hormony, huśtawki nastrojów, skrajne emocje, wszystko to wpływa na wasze życie seksualne. Chwilami euforia i miłość zalewają serca, by zaraz ustąpić miejsca irytacji i kłótni o drobiazgi. Często dzieje się to z powodu niewyspania. Nic dziwnego, że w takim stanie trudno o romantyczne uniesienia. Permanentne zmęczenie i brak snu to najwięksi wrogowie libido. Każdy upieczony rodzic to potwierdzi. Gdy dni wypełniają pieluchy i karmienie, a noce są porzadkowane pobudkami, spada poziom energii i ochoty na cokolwiek poza snem. Często wieczorem para marzy bardziej o drzemce niż o namiętnościach. Warto dać sobie nawzajem przyzwolenie na mniejszą aktywność seksualną, dopóki organizm nie zregeneruje sił. Nawet jeśli jedno z partnerów zmaga się z obniżonym nastrojem czy nawet depresją poporodową, ochota na seks może zniknąć na dłużej. Smutek, lęk, przytłoczenie nowymi obowiązkami, te uczucia skutecznie wygaszają libido. Gdy pojawi się depresja, potrzebna będzie pomoc specjalisty. Poprawa stanu psychicznego często przynosi też powrót zainteresowania seksem. Paradoksalnie, choć fizycznie brakuje czasu na i sił na figle, wasza więź może się wzmocnić na innym poziomie. Wspólne pokonywanie trudów opieki nad maluszkiem i wzajemne wspieranie się buduje nowy rodzaj bliskości emocjonalnej. Uważajcie jednak, by nie zatracić się w tych rolach. Mama i tata. Jeśli przestaniecie rozmawiać o czymkolwiek poza dzieckiem i zmienicie się wyłącznie we współlokatorów zajmujących się potomkiem, związek ucierpi. Badania wykazują, że satysfakcja z relacji partnerskiej spada w pierwszym roku po narodzinach dziecka. Dlatego tak ważne jest, by w codziennym chaosie znaleźć choć kilka minut tylko dla siebie nawzajem. Przytulić się, porozmawiać, nie o dziecku. Pośmiać się razem. Te drobne momenty przypominają, że nadal jesteście dla siebie ukochanymi, nie tylko rodzicami. Nowe role, nowa bliskość. Jak dziecko zmienia dynamikę w związku.
Pojawienie się dziecka bezpowrotnie zmienia układ sił w związku. Z pary zakochanych stajecie się rodzicami. To cudowne, ale wymaga przemeblowania dotychczasowego życia. Dochodzi nowa rola. Mama, tata i w większości uwagi kierujecie na malucha, co może zaburzyć dawną równowagę. Nie spędzacie już beztrosko czasu we dwoje, nie wyskoczycie spontanicznie na randkę, każda intymna chwila wymaga logistyki. Dla wielu par będzie to dużym testem. Nowa sytuacja <clears throat> oznacza konieczność przeorganizowania całego życia, a również sypialni. Ważne, byście nadal widzieli w sobie nie tylko mam, rolę mamy i taty, ale wciąż kobietę i mężczyznę, partnerów. Niektóre pary przyznają, że początkowo byli skrępowani. On patrzył na ukochaną przez pryzmat tego, że dopiero co urodziła ich dziecko i bał się traktować ją jak kochankę. Ona z kolei czuła, że partner widział ją, bardzo in-, ją w bardzo intymnej, ale mało erotycznej sytuacji porodu. Więc trudno było na nowo poczuć się sexy. To mija. Trzeba tylko czasu, szczerej rozmowy o tych odczuciach i świadomości sytuacyjnej. Dziecko dodaje też stertę nowych obowiązków. Obowiązki te wpłyną na waszą relację. Kto wstaje w nocy? Kto przewija? Kto ogarnia obiad? Gdy oboje padniecie z sił? Kto to ma zrobić? Te prozaiczne kwestie mogą i zrodzą napięcia. Kobiety, które czują wsparcie partnera w opiece nad dzieckiem i domem, są o wiele bardziej zadowolone ze związku i chętniej wracają do bliskości fizycznej. Badania pokazują, że mamy szczęśliwe z zaangażowania ojca aż dziesięć razy częściej oceniają relację jako bardzo udaną emocjonalnie i częściej cieszą się seksem. Jeśli jedno z partnerów czuje się przeciążone obowiązkami i niedocenione, pojawi się frustracja i żal. To prosta droga do napięć, które zgaszą waszą ochotę na seks. Urażone uczucia szybko przeniosą się do sypialni, bo trudno mieć ochotę na figle, gdy w sercu kiełkuje pretensja. Dlatego tak ważny jest uczciwy podział obowiązków i wzajemne okazywanie sobie wdzięczności na, za codzienne trudy. Czasem trzeba wprost poprosić o pomoc albo powiedzieć, co nas gnębi. Druga strona może nie zdawać sobie z tego sprawy. Pielęgnowanie związku przy małym dziecku bywa trudne, lecz nie jest mo- mo- możliwe. To wręcz nawet pokazuje, że jest możliwe i wiele par, co najmniej połowa to przeszła pozytywnie.
Klucz to znaleźć choć, choć odrobinę czasu tylko dla siebie nawzajem. Wykorzystajcie drzemkę malucha na spokojną rozmowę przy kawie zamiast sprzątania. Poproście babcię lub inną zaufaną osobę o godzinę, o godzinę czy dwie opieki. Sami wyjdźcie na krótki spacer, przytulcie się czy ucieknijcie na jakiś szybki numerek. Pamiętajcie, że wasza relacja jest fundamentem rodziny. Szczęśliwi rodzice to szczęśliwe dziecko. Maluch skorzysta na tym, że mama i tata są ze sobą blisko i kochają się nie tylko jak rodzice, ale wciąż jako para. On też czuje zmiany, perspektywa partnera po porodzie. Często cała uwaga skupia się na młodej mamie. A przecież partner również przeżywa rewolucję po narodzinach dziecka. Jego życie też wywraca się do góry nogami. Pojawia się ogromna odpowiedzialność, zmęczenie, nowe emocje. Wielu ojców czuje się przez pewien czas zagubionych w nowej roli. Z jednej strony są dumni, szczęśliwi, z drugiej strony mają sporo obaw. Co ciekawe, natura majstruje też przy hormonach taty. Badania sugerują, że u świeżo upieczonych ojców poziom testosteronu potrafi spaść nawet o jedną trzecią. Być może to biologiczny sposób, by uspokoić samca i skłonić go do skupienia się na rodzinie, zamiast na poszukiwaniu kolejnych partnerek. Taki spadek hormonu męskości może przejściowo też obniżyć libido. A do tego dochodzi zwykłe zmęczenie, nocne wstawanie, stres o utrzymanie rodziny. Nic dziwnego, że partner bywa równie wyczerpany i miewa mniejszą ochotę na seks. Podobnie jak młoda mama. Wielu świeżo upieczonych ojców przyznaje, że obawiają się podjąć współżycie niemal tak samo jak ich partnerki. Często mówią, że nie chcą sprawiać jej bólu albo martwią się, że ona nie jest gotowa, choć oni tęsknią za bliskością. Dla niektórych mężczyzn widok porodu był tak wstrząsający, że potrzebują czasu, by znów patrzeć na partnerkę jak na kochankę, a nie tylko mamę ich dziecka. To nie oznacza brak pociągu, po prostu emocje chwilowo tłumią pożądanie. Bywa też tak, że tata czuje się odsunięty na dalszy plan. Przez pierwsze tygodnie niemowlę pochłania mamę bez reszty, więc on bywa zazdrosny o jej uwagę lub czuje się niepotrzebny. Gdy przy próbach zbliżenia ona reaguje bólem czy niechęcią, łatwo wziąć to do siebie i poczuć się odtrąconym. Warto jednak pamiętać, że to nie jest odrzucenie. Brak ochoty u młodej mamy nie oznacza, że przestała cię kochać czy pragnąć, to tylko znak, że jej psychika i ciało potrzebują jeszcze trochę czasu.
Panowie powinni szczerze rozmawiać o swoich uczuciach, zarówno o tęsknocie za seksem, jak i swoich obawach. Wasze wsparcie, czułość, cierpliwość są teraz na wagę złota. Nie zapominajcie też o zadbaniu o siebie. Odpoczynek, chwila na hobby. Zrelaksowany, szczęśliwy tata to lepszy kochanek. Pamiętajcie, że gracie z partnerką do jednej bramki. Seks po ciąży to wyzwanie dla dwojga, a nie problem jednej osoby. Komunikacja to gra wstępna. Jak rozmawiać o seksie po ciąży? We wszystkich powyższych punktach przewija się jedno kluczowe słowo – rozmowa. Nie bez powodu mówi się, że komunikacja to najlepsza gra wstępna. Buduje zaufanie, rozładowywuje napięcie i pozwala obu stronom poczuć się zrozumianymi. Po ciąży szczera rozmowa o seksie jest absolutnie niezbędna, choć dla wielu par trudna. Wstydzimy się przyznać do braku ochoty, obaw, bólu. Często milczymy, licząc, że samo się ułoży. Niestety przemilczane problemy mają tendencję narastać. Jak zatem rozmawiać o seksie po porodzie? Przede wszystkim spokojnie i otwarcie. Wybierzcie moment, gdy nikt wam nie przeszkodzi. Na przykład podczas drzemki dziecka usiądźcie blisko i szczerze opowiedzcie o swoich odczuciach. Unik- unik- unikajcie wzajemnych oskarżeń. Wspólnie mówcie o swoich emocjach i potrzebach, zamiast atakować drugą osobę. Mówcie o swoich uczuciach, na przykład, że czujecie się odrzuceni lub czujecie presję. Zamiast rzucać oskarżeniami typu bo ty nigdy i tak dalej. Taka forma sprawia, że partner nie czuje się atakowany, a jednocześnie dowiaduje się, co naprawdę przeżywacie. Rozmowa to także słuchanie. Dajcie sobie nawzajem przestrzeń, by wyrazić to, co czujecie. Może partner nie inicjuje zbliżeń, bo boi się o ciebie. Powiedz mu to. Co naprawdę czujesz? Powiedz, zapewnij, że dasz znać, kiedy będziesz gotowa. A może przeciwnie, on ukrywa, że brak seksu go frustruje. Lepiej, żeby powiedział o tym wprost w życzliwy sposób, niż żeby chował urazę i żył z brakiem zrozumienia. Stwórzcie atmosferę bezpieczeństwa. Żadnego wyśmiewania, obaw ani lekceważenia uczuć drugiej osoby. Każda z was ma prawo czuć to, co czuje. Wszystko, gdy wszystko już wyłożycie na stół, poczujecie ulgę. Wiele par przyznaje, że sama szczera rozmowa bardzo ich zbliżyła. Nierzadko kończyła się namiętnymi pogodzeniami.
Warto komunikować się także w trakcie zbliżenia. Nie bój się mówić partnerowi, co sprawia ci przyjemność, a co jest niekomfortowe. Jeśli jakaś pozycja lub pieszczota ci nie odpowiada, delikatnie daj znać. Oboje macie teraz nieco nowe ciała i uczycie się ich na nowo. To trochę jakbyście odkrywali mapę przyjemności od początku. Wsłuchujcie się w sygnały drugiej strony. Jęk zadowolenia to zielone światło, grymas bólu czy usztywnienie ciała to czerwone. Otwartość pozwoli uniknąć nieporozumień i sprawi, że seks po ciąży stanie się wspólną przygodą do odkrycia, a nie źródłem stresu. Intymność po nowemu. Praktyczne sposoby na udany seks po ciąży. Na sam koniec pokażę Wam kilka, powiem Wam kilka konkretów, jak sprawić, by Wasze intymne życie po ciąży znów rozkwitło. Oto garść praktycznych porad. Dajcie sobie czas i nie wywierajcie presji. Każda para ma własne tempo powrotu do intymności. Nie przyspieszajcie niczego na siłę. Cierpliwość i wyrozumiałość są kluczowe. Skupcie się na małych krokach ku bliskości, bez porównywania się do innych, ani do tego, jak było przed ciążą. Czułość na co dzień. Pocałunki, przytulenia, komplementy, drobne gesty czułości podtrzymują więź i pożądanie. Świeżo upieczona mama szczególnie potrzebuje czuć się atrakcyjna. Zapewniaj ją o tym. Poczucie byka, bycia kochanym w ciągu dnia przekłada się na ochotę i intymność wieczorem. Planowanie randki i nastrój. Spontaniczny seks przy małym dziecku bywa trudnym, ale możecie umawiać się na intymne chwile, gdy maluch zaśnie, albo oddacie go pod opiekę komuś z rodziny. Zróbcie coś, co was zbliży. Wspólna kolacja, kąpiel, masaż. Podtrzymywanie romantycznej atmosfery <clears throat> pomaga wrócić do roli kochanków. Urozmaicenia z seks shopu. Głównie z sex shopu kropka com kropka p l. Dobry lubrykant to podstawa. Też być może po ciąży najlepszy byłby najlepszy lubrykant, na przykład marki Pure. Macie tam serię medyczną i byłoby chyba najrozsądniej korzystać po ciąży tylko z lubrykantów premium. Wejdźcie na sex shop kropka com kropka p l, wpiszcie, wpiszcie markę Pure w wyszukiwaniu i tam wyskoczą Wam produkty Pure'a od bestsellerów posortowane. Możecie też ponownie wypróbować gadżety, delikatny masażer do gry wstęp-, wstępnej, kulki gejszy do ćwiczeń mięśni kebla, kegla, nowa zabawka czy elegancka bielizna dodadzą pikanterii i pomogą partnerce znów po-, poczuć się sexy.
Eksperymenty i odkrywanie. Seks po ciąży nie musi wyglądać tak samo jak wcześniej. Być może teraz jest więcej przyjemności, teraz więcej przyjemności da wam masaż erotyczny, długa gra wstępna albo pieszczoty bez penetracji. Ważne jest, abyście czuli się komfortowo. Traktujcie tę sferę jak przygodę do odkrycia na nowo, a nie zadanie do zaliczenia. Pamiętajcie, że intymność po porodzie to nowy rozdział waszego życia i piszecie go wspólnie. Może wyglądać inaczej niż przed ciążą, ale inaczej to nie znaczy, że to jest coś, że to, że będzie gorzej. Może być nawet lepiej, ponieważ będziecie się bardziej przykładać do tematu. Wielu rodziców przekonuje się, że gdy miną początkowe trudności, a one prawie zawsze mijają, no chyba że od początku się źle dobraliście, no ale to już wasz problem. I życie seksualne nabiera głębszej jakości, czyli po ciąży możecie spodziewać się właśnie nawet wzmocnienia mm, całości życia intymnego. Wystarczy trochę otwartości, poczucia humoru, dużo wzajemnej miłości, aby cieszyć się sobą ponownie. Powodzenia. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego z wykładów. To był chyba wykład numer dwieście, dwieście siedemnaście. Zapraszam do subskrybowania. <clears throat> To jest też pierwszy wykład z nagranym wideo i nie wiem, po co ja tu jestem potrzebny, ale jednak e, wideo z obrazem oglądane jest znacznie dłużej i w jakiś sposób ludzi zaciekawia takie podglądanie osoby czytającej. Także jeszcze raz dziękuję. Jeśli jesteście już rodzicami, to oczywiście Wam gratuluję tej wielkiej przygody i ratowania naszej dzietności w Polsce. Także dzięki i do, do usłyszenia i do zobaczenia być może na następnym wykładzie.